Hej, hej, kochani! Z tej strony Tiariell i witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Cywilizacji Epoki Kamienia. Witamy się razem z Sylą. Ja sobie tutaj przegrałam jeden dzień i kochani, tak, Syla jest w ciąży. Proszę bardzo. Mamy tutaj już drugi trymestr, trzeci za 17 godzin. No pamiętajmy, że ja mam tutaj tak ustawione, że ciąża może być do pewnego czasu, simy mogą nie wiedzieć, że są w ciąży. Także jak najbardziej myślę, że to tutaj pasuje. Braga jeszcze śpi. On ostatnio głównie śpi, ale na szczęście tutaj już mamy 2 dni, dzisiaj będzie już jeden dzień, także powoli mu się będzie to kończyło, jeśli chodzi o ten atak niedźwiedzia. Dorobiliśmy się i zrobił to Braga kolejne krzesło i dorobiliśmy się jeszcze jednej, dwóch pochodni. Dobra, Syla już wstała, jest mocno głodna, chce jej się skorzystać i zaczniemy sobie od tego, gdzie tu mamy krzak. Idź skorzystaj, moja droga. Tak. I chodź tutaj, spróbujesz zebrać miód. I chciałabym, żebyś może... Nie, żadna agencja mnie nie interesuje. Żebyś może więcej opcji, wręcz prezent. Mamy jajko, weź spróbuj dać ptasie jajo. Zobaczymy, czy mamy szansę zaprzyjaźnić się z lisami, bo żeby mieć psy, musimy zaprzyjaźnić się z lisami. Więc chciałabym tutaj popróbować. Dobra, może będziemy mogli sobie wtedy dodać do plemienia. Dobra, ty jeszcze chwilę śpisz. Idziesz, co tu masz? Zbierz miód, a tu... No po prostu zbierz miód. Aha, teraz pójdziesz najpierw. No dobra. Chodź najpierw do liska.
Proszę bardzo, daj mu jajko. No i co? Weźmie? Są znajomymi. No ale wziął jajko. Dobra, już cię pszczoły pogryzły. Weź, najpierw zbierz wosk pszczeli. Potem pobuduj więź z pszczołami. Potrzebujemy, żeby mieć u siebie. A potem oczywiście zbierz miód. Aha, nie polubił cię. Dałaś mu. To jest niesprawiedliwe. Możesz już pośpiewać. <laughs> Dobra. Widzę, że masz tutaj średni nastrój. Okej. Dobrze. O, oczywiście cię podziobały, normalne. Aha, i znowu nie zebrałaś miodu. Idź pośpiewać. Zobaczymy, Syla, czy umiesz śpiewać.
Derfna Lorenzi, Warpla Speedlegat, Dream Sularin, Ila Mitzi Quitzy Speedle, when Soups a Blat Flarfin.
Chyba nie będzie za szczęśliwa. Więcej opcji. Rozmawiaj o smaku kurczaka, ale zdobyłaś śpiewanie. To rozmawianie o smaku kurczaka było niedobre chyba. Prezent? Możesz jeszcze dać prezent? Nie no, Strelicji Królewskiej nie dawaj. No i kochani, mamy dzisiaj święto, wielkie polowanie. W związku z tym wyślemy naszego Bragga, gdzie on jest w ogóle? Wstał sobie tu, podejdź. Wyślemy go na polowanie i nie będzie go cały dzień. Na koniec dnia będziemy wykonywać rzut kostką i zobaczymy, jak mu to polowanie poszło. Chłopie, musisz się do czegoś przydać. Będziemy sobie wysyłać przez, no niestety, telefon. Weźmiemy sobie urlop bez Syli, tylko Bragga, proszę bardzo. Oczywiście zwrócę im tutaj tę kasę, żeby nie było. Proszę. Dobra, no i Braga pojechał na urlop, poszedł na polowanie. Czemu nie możesz? Aha, no i świetnie. I zabrał ze sobą wszystkie kłody. No dobra, Syla. Na szczęście mam nadzieję, że masz tu miód i inne rzeczy. Zjedz miód, kochana, w takim razie. Dobra, wyobraźmy sobie, że to jakiś gliniany dzban. Trochę ci lepiej. Tak, dobra. To teraz bym chciała... O, z królikami też się musimy zaprzyjaźnić. Więc zacznijmy od... O, możesz przyjąć prezent. Proszę bardzo. Wręcz prezent naszemu królikowi też. Daj plon, bardzo cię proszę. Mamy, możesz mu dać ananasa. O, wegetariański przysmak, dobra. Wręcz mu ananasa. O, ty tutaj już naprawdę interakcje społeczne. Zapytaj o ostre kły. Interakcje opowiedz dowcip.
Unbit Febene.
Brawo! Syla zaprzyjaźniła się z królikami. No i super, kochani. Będziemy mogli sobie zdobyć owcę albo kozę. No i na pewno sobie zaraz to zrobimy. Oczywiście musimy sprawdzić sobie, ile potrzebujemy. Poproś o pomoc w ogrodzie. No poproś, chociaż jeszcze nie mamy.
Bunbit.
Dobra. Potrzebujemy też, żeby odblokować w ogóle ogrodnictwo. Rozmnażajmy sobie żabę. To potrzebujemy 10 roślin różnych w wyposażeniu. Zaraz sobie zobaczymy, ile mamy. Szpinak to jest raz. Strelicja to 2. Kukurydza 3, ananas 4, kokos 5, wiśnia 6, marchew 7, korzeń taro 8, cebula 9, czosnek 10, tutaj owoce kawy, tutaj korzeń kawy, to mamy nawet 11. No super, to znaczy, że nasza Syla może zacząć tutaj gdzieś sobie, może tu zaczniemy sadzić rośliny. Na pewno chciałabym, zaraz, posadzilibyśmy sobie na pewno kokosy. Tu już jest nie nasza parcela, ale tutaj sobie posadzimy 3. Chodź zasiej, kochana. Myślę, że też ananasy ze 4 potrzebujemy w tego. Wiśnia rośnie w lecie, no to tego na razie nie będziemy. Marchew, korzeń taro też na pewno. O, tu. Proszę bardzo. Siej, kochana, czekaliśmy na to, żeby odblokować czosnek. Możemy sobie wymyśleć, że to czosnek niedźwiedzi może być. Dobra, siej. Kawa też by mogła być. Tu sobie posiejemy. Potem będę robiła z tym porządek. Dobra, masz co robić, kochana. No cebula to teraz jesień, zima. Marchew. Możemy marchew też. Myślę, że jakieś korzenie podobne do marchwi na pewno mieliśmy. Dobra, kochana. Oczywiście jak już wszystko zasadzisz, to podlejesz teren. Pięknie, będziemy mogli rozwijać ogrodnictwo. Jestem bardzo ciekawa, ile nas kosztują Nie wiem, gdzie mogę sobie kupić kozy, nie pamiętam. Aha, musimy na chwilę sobie włączyć elektryczność, żebyśmy mogli skorzystać. Albo kupimy sobie, wiem, kupimy sobie takie posłanie dla nich i tam stamtąd będziemy mogli sobie kupić kozy. No jarmarki nas nie interesują. Dobrze, kochana. Jak tu blisko siebie wyrosły. Ja nie wiem, czy one będą mogły tak. Potem sobie to trochę uporządkujemy. Już jesteś głodna. Drugi poziom ogrodnictwa. Pięknie. Myślę, że sobie, kochana, zjesz ananasa. Proszę bardzo. No, jest lis. I nas nie lubi. Idź się poprzyglądać. Bo tu królik nas lubi. Mogłabym ich jakoś nazywać, ale... Dobra, idziesz się poprzyglądać. Tędy musisz? No tutaj mamy wiewióreczkę. No dobra, jak chcesz tędy, to idź, kochana, tędy. O, jaka ty jesteś skupiona. Brawo. No, poprzyglądaj mu się. Przepędzać nie chcemy. Jeszcze rozmawiaj o smaku kurczaka. No, już przynajmniej nie jest na czerwono, ale ananasów nie lubi. Dobra, kochana. Tu już... A nie, nie brałaś dzisiaj dzikiego miodu. No to lecimy. Niestety jeszcze z nikim tu nie możemy rozmawiać. Więc bardzo proszę, zbierz cały plon. Chodź, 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 kochana. Ruchy, ruchy, ruchy. Dobrze. Czy mamy tu gdzieś... Tu był gdzieś nawóź krzak. Proszę cię bardzo. Ja kosz na śmiecie tu zniszczę. Niestety trzeba to robić za każdym razem. Jak skończysz, to lecimy. Możesz przyjść tutaj i bardzo proszę, zbierz wodę. Tego pana w kolorowych, a sam sobie poszedł. Dobrze. Proszę bardzo. Zbieramy wodę. Możesz się tu... A nie, ty masz dobry humor. Weź prysznic. Tak, i wab żaby. Będziemy próbowali złapać jakąś żabę. A ty idź stąd. Nie macie tu. Dobra. Mówiłam, że macie stąd iść. To ekolodzy. Ach, ci ekolodzy. Dobra, i kochana, łap żaby.
Spróbuj złapać żabę. I już lecimy. Oczywiście to niszczymy, bo tego tu nie ma. Za to tutaj mamy zbierz cały plon, zbierz z ananasa. Tu mamy zbierz cały plon, jeśli chodzi o kokosy. I myślę, że przyjdziemy sobie tutaj. Chodź, podejdź tu. Jak pozbierasz plony Syla, to pójdziesz tam. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, jak Bradze pójdzie polowanie. Mamy tam różne wydarzenia. Zobaczymy, co nam wypadnie. No jest możliwa też śmierć. Jest mała szansa na śmierć w czasie polowania, ale zawsze jakaś jest. Dobra. I lecimy, moja droga. Co ty tutaj masz? Aha. Zawstydzona. Nie przejmuj się, wyglądasz pięknie. Nie mogę się już doczekać, kto nam się tutaj urodzi i czy przeżyje. Dobra. Jesteśmy. Dobra, chciałabym... Aha, teraz co? Jesteś zbyt nieswoja. Zaraz to może 0 minut urządlona. Tak, przeszło, więc bardzo proszę, przeszukuj, poszukuj muszli. Będziemy mogli coś z tych muszli zawsze robić. Za 10 godzin. Życie z tego, co daje natura. Bardzo mnie to cieszy. I bym chciała, żebyś dalej żyła z tego, co daje natura i zjadła miód. Proszę bardzo. Na razie poszukujesz rzeczy na plaży. Aha, ten miód już zjadłaś? Czy go wyrzuciłaś po prostu? Bo tak to wyglądało, jakby on po prostu zniknął. Nie możesz marnować, moja droga, jedzenia. Bardzo proszę. No, zjedz ten miód. No, teraz lepiej.
Mm.
Dobry? Tak, miód zaspokaja bardzo. Zbierz wodę i idź trochę na ryby. A co tu byś chciała? Entuzjazmuj się przyrodą, to z kimś innym, biegaj nago. No, tego nie mogę zrobić, moja droga, chociaż bardzo bym chciała, ale nie mam cenzury, więc nie byłoby najlepiej. I łowimy ryby. No wydać 1000 na rzeczy dla dzieci to nie będzie u nas takie łatwe. Ale może nam się z czasem uda. Dobra, no słuchajcie, uwielbiam Sulani, jest przepiękne. No widzę, zawstydzona jesteś i w ogóle biedna. Ale brzuszek masz piękny. Jestem bardzo ciekawa, co się urodzi. Połowimy trochę. Szybciej rozwiniesz to wędkarstwo niż Braga.
Wow, żółty okoń. No i pięknie. Dobra, ponieważ udało nam się zaprzyjaźnić z królikami, to wrócimy sobie do domu. Wracaj i myślę, że wymienię sobie tyle rzeczy, żebyśmy mogli kupić to takie posłanie i z niego zakupimy sobie kozę. To będzie moim zdaniem dobry pomysł na początek, skoro udało nam się oswoić. Dobra, jesteśmy. Zaraz zobaczymy, co sobie tu możemy sprzedać. Ta żaba za 30, ta jest za 25, ta jest za 100. Czy możemy znowu rozmnażać? Rozmnóżmy sobie tą za 100. Te są za <gasps> 160. Dobra, sprzedamy na razie trzy takie. Dobra. Jedną taką i jedną taką. Mam nadzieję, że to nam wystarczy. Dobra, mamy tutaj. Mam nadzieję, że stąd się da kupić kozy lub owce miniaturki i kupimy sobie kuskę, może brązową kozę miniaturkę. Dobra, proszę bardzo. Dobrze, mamy naszą kozę, super, to weźmy ją, umieśćmy, nazwiemy ją może Igdis. Dobra. I bardzo proszę, umieść naszą kozę tutaj w świecie. No tak. I zaraz spróbujemy. Weź ją, najpierw interakcje społeczne. Pogłaszcz ją. Zobaczymy, śliczna jesteś. Dasz się pogłaskać, czy będziesz wredotą?
Noba Pilbit Rosa.
Dałaś się pogłaskać. Dobra, jeszcze bym chciała, przytul ją. Nie wiem, czy aż tak dobrze nam pójdzie. O, tak, dobra, udało się.
Huh?
Pięknie. Możesz ją oczywiście wydoić, bo potrzebujemy mleczka.
Oh.
Super. Interakcje społeczne. Zapytaj o gry. Nie, dobra, tego nie weźmiemy. Interakcje społeczne, opowiadaj dowcipy.
Mifwa.
Trochę tutaj i oczywiście ją wyczyścimy.
Lukuaspa. Uh-huh.
Proszę bardzo.
Olaba. Evadroy Yabara. Oblish.
No i ty już jesteś, już musisz, czy tu możemy zebrać miód? Możemy, ale najpierw uspokoimy pszczoły. Dobra. Pięknie. Idź, moja droga.
Fallen Narble.
Uspokój pszczoły, a potem zbierz miód i rój też możemy zebrać, jeżeli nam się uda.
Fossinoy Valkim.
I widzę, że już mamy plony do zbierania.
Rusla Hardus Gitna. Bifala Narble.
Dobra. Pięknie. I rój miałaś zebrać. Nie, nie pogłębiaj wiedzę, tylko zbierz rój. No niestety.
Ah, Wushka be.
Dobra, tak wiem, chce ci się znowu. Gdzie jest nasz krzak? Proszę bardzo, idź nawozić. No, ciąża to ciężki stan. I zbierz cały plon. Idziesz, mam nadzieję. Idziesz, dobra. Tutaj też zbierz cały plon. I oczywiście kop. Tutaj też mamy. Zbierz cały plon. Proszę bardzo. No powiem ci, Syla, że ty świetnie sobie radzisz. Mam nadzieję, że przetrwasz poród. Że przeżyjesz i ty, i dziecko. Zobaczymy. Pozbieramy trochę. I oczywiście nie możemy na razie żaby rozmnażać, ale możemy zjeść miód. Ciekawa jestem, czy mogłabyś jeszcze zebrać trochę bambusa. Zobaczymy, czy coś nam się tam uda jeszcze zrobić. Trochę tych wiązek bambusa mamy. No, oczywiście przejdziesz przez namiot, ale dobra. Dawaj, moja droga. Zbieraj. Co tu masz? Aha, gałęzie. Gdzie jest bambus? Tu jest bambus. To zaraz go położymy i zobaczymy, co jeszcze możemy tu wyprodukować. Krzesło by jeszcze jedno, fotel na biegunach, łóżko to nie. Obiekty dla dzieci, nocnik, namiot do zabawy, mata do zabawy, dywanik, łóżko dla małego dziecka, kołyskę. Kołyska to łóżeczko dla dziecka. Dobra, może najpierw spróbujmy zrobić jeszcze jedno krzesło do jadalni. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Dobra, mamy już tu całkiem nieźle. Czy nasza koza jest w naszych tu znajomych? Jest. Gdzie ona jest? Skup widok kamery. No i gdzie jesteś? Aha, gdzieś tu. A, jest tu koło nas. Dobrze. Igdis. Muszę zapamiętać.
Dobra, robimy jeszcze jedno krzesło. No ale słodko skacze. Od razu jest lepiej, jak są jakieś zwierzaki. Tak, zaraz się tobą tu zajmiemy trochę. Interakcje społeczne. Zapytaj o jakość mleka. Interakcje społeczne. Pobaw się z nią trochę. Zasłużyłaś. Ty naprawdę dzielnie tu pracujesz. Niedługo, zaraz się ściemnia i Braga wróci z polowania, także będzie nas czekało losowanie. Zaraz zobaczymy. Dobra, zrobiłaś krzesło, powinno być u ciebie w wyposażeniu. Jest. Bardzo proszę, tak. Nie wiem, kochani, czy używacie czasem tego roju. Chodź podejdź tutaj, cię proszę. Ale kiedy zbierzemy sobie rój, to możemy... Aha, zapylić się teraz nie ma, nie da, ale możemy wysłać po prezenty, rozweselić. Wyślij po prezenty, zobaczcie.
Left Tau, Xerxes.
Zaraz zobaczymy, czy nam coś tu, jak jest w pobliżu jakiś inny sim, to możemy go też uwodzić rojem dzikich pszczół. Zaraz zobaczymy, czy coś nam tutaj... O! Pierwiastek dostaliśmy. No dobrze, to nawet całkiem fajne. Także jak widzicie, zbieranie roju naprawdę się mocno opłaca. Dobrze, moi mili, myślę, że to najwyższy czas, żeby przenieść tutaj naszego Braga. Dobra. Oczywiście ja mu ten nadal jest na urlopie. No nie do końca jest nadal na urlopie. Chodź tu, kochana, idź mu powiedz bezczelny komplement. Nie mogę sprawdzić, jak on się tam czuje, ale to nic. I my idziemy do losownika.
Oh, Dag Dag.
Zaraz wylosować.
Flish? Panda.
Rabna.
A chciałabym, żebyś mu powiedziała, że jesteś w ciąży.
Befete Belka. <laughs> Binu.
Mamy to gdzieś.
Ubuena.
Ciąża.
Oh, Kisanoi Sweezo.
Podziel się wielkimi wieściami. Teraz już wiesz na 100%, na pewno, że jesteś w ciąży.
Khalifa Vipid. Oh, Shirsha Habri.
Bardzo proszę.
Fourne.
Zobaczymy, czy się ucieszy i idziemy zobaczyć, jak wypadło mu polowanie.
Boy. Leash Denor. Zarb's Canoe.
O, widziałeś takie zwierzęta, no. Pomyślałeś, że fajnie można byłoby z nich futra robić ciepłe stroje.
Wimble Reginu. Wolfta? Winumu.
No, jak widać się ucieszył. No nie dziwię się, wszyscy tutaj chcą mieć potomstwo. Dobrze, a my lecimy do losownika. Jesteśmy już w losowniku, wybieramy sobie rzut kością i rzut kością z stuścienną K100. Zaraz będziemy sobie rzucać, a potem sprawdzimy na planszy, co w związku z tym rzutem udało nam się osiągnąć. Bardzo proszę, losuj.
Dobrze, mamy wynik 49, także przechodzimy do planszy. I proszę bardzo, moi kochani, 46-55, nowy członek plemienia. Czyli od następnego odcinka do naszego plemienia dołączy ktoś nowy. No zobaczymy, jak to będzie. Bardzo proszę, w takim razie wy sobie tutaj rozmawiajcie i w sumie moglibyście... O, jest ten nasz lis. Bardzo proszę. Zaraz ty oczywiście... Aha, to on wrócił, więc to ty musisz. Idziemy. Bardzo proszę. Także w przyszłym odcinku poznacie nowego członka plemienia i przekonacie się. Lećcie. Przekonamy się razem, kogo. O proszę, nie wiedziałam, że tu mamy krzaki, ale jak widać mamy. Przekonamy się, kogo urodzi Sylla i czy przeżyje poród. Także trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do usłyszenia. Hej, hej!